No, ostatni pyłek. Okej. Dobra. Dzisiaj jest piąty kwiecień, Niedziela Palmowa. Pszczółki wyszły na oblot. Właściwie chyba drugi albo trzeci raz w tym roku, gdzie fajnie latają, bo dotąd było bardzo zimno. Noszą pyłek. Też pyłek jest trochę oszukany, bo ostatnią partię pyłku dzisiaj wydałam. Tu był pyłek. I one naprawdę bardzo szybko i bardzo ładnie pobierały, ale musiał być taki bardzo mocno zmielony, bo inaczej to wszystko zostawało. O, musimy im zabrać, bo mają o, zły wylot. Tak to wygląda. No i tam jest daszek do poprawienia. Tu czeka ul na przełożenie z tego. Tu była mysza i zrobiła trochę zamieszania, jest słabsza rodzinka. Och, w tym roku jak nigdy miałam pięć mysz. Nigdy tyle nie było problemu z myszami, co tego roku. O, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Zobaczymy, jak te pszczółki co niektóre wyglądają. Sobie weźmiemy. O. Nie wiem, czy cokolwiek widać, ale tak wygląda ta rodzina. O, zobacz. Podejdziesz bliżej? Muszę im ramkę dołożyć.